I to jest ogromna wartość harcerstwa, że oni po prostu ze sobą są. Ci mali, ci duzi, oni się szanują, oni po prostu ze sobą przebywają.
Mhm.
To jest fenomenalne.
No jest to fenomenem, to zawsze było ważne.
Wiecie, ja mam też to zauważyłam jakiś czas temu, że jak na przykład pracuję z dziećmi i są dookoła też dorośli, to ja w ogóle tych dorosłych nie widzę. Wiecie? I to jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo fenomenalne i to mi daje taką radość, bo ja się skupiam na tych dzieciach, na tym, czego one potrzebują, jak z nimi rozmawiać. Czasami jest na przykład tak, że trzasną drzwiami, a za 5 lat wrócą, bo im brakuje tego harcerstwa, nie?
Okej.
Tak też tak się zdarza.
A zdarza się tak, że po latach ludzie wracają.
Tak. Tak. I to jest to, co teraz przytaczają nasi harcerze, że oni są dlatego z nami, że tutaj się wszyscy tolerują, wszyscy się szanują. I nawet jak ktoś chce nam zrobić przykrość albo się nas pozbyć, to nie jest w stanie tego zrobić po prostu, nie? Bo to nikt nie przebije dobra i do serc ludzkich, miłości i dobra nie da rady.
Mhm. No zresztą już macie to za sobą, a nadal funkcjonujecie.
My nie potrzebujemy biura. Biuro to jest najmniejszy problem. My potrzebujemy hufca, takiego miejsca, gdzie ci ludzie będą mogli być razem. I to musi wybrzmieć, tak?